Siemaneczko, z tej strony tadek, witam was w grze Star Trucker. Pograłem około gdzieś 12 godzin, a przynajmniej tak mi tam Xbox ten pokazuje. Trochę problematyczny jest czasami ten program, ta aplikacja. Dzisiaj musiałem się przelogować 3 razy, żeby mi zajarzyło, że w ogóle mam Game Passa, nie wiem dlaczego. No ale tak, zacznijmy od takich w sumie porad, które tutaj mogę się z wami podzielić. Od tego, jak pograłem sobie w tą gierkę trochę. Jeszcze będę w nią prawdopodobnie grał, ale na moment obecny coś nieco mogę wam powiedzieć. Po pierwsze, jeżeli chcecie sobie jakoś luźniej grać, to proponuję w przypadku tworzenia gry, jeżeli ją tworzycie, to żeby sobie pozmieniać te ustawienia tam, co są na początku. Ja wam ich raczej nie pokażę, bo jeżeli bym chciał odpalić nową grę, to mi pisze, że mi usunie zapisy. Nie rozumiem, pisał, że zastąpi obecną rozgrywkę, więc nie chcę próbować, żeby się nie okazało, że mi faktycznie zastąpi wszystkie zapisy, ponieważ mamy na zapisy 3 miejsca, no i ten autozapis jest, a nie chciałbym, żeby się okazało, że mi coś tam zmieni. Tutaj początkowo myślałem, że może to jak się kliknie, ale się nie da, to można będzie sobie w trakcie rozgrywki coś pozmienić, ale nie. Jeżeli na początku coś ustawicie, to tak zostaje, więc jest to trochę problematyczne. I na przykład ja osobiście to bym sobie ustawił, to na przykład chociażby to, żeby nie było obrażeń dla tych naszych przedmiotów, ponieważ jeżeli gdzieś tam z tymi przedmiotami jedziecie, tak, i no nawet zahamujecie gdzieś gwałtownie, bo to się tak zdarzało, że tam awaryjny hamulec używałem, no to tak o, raz, że na tych półkach, co są tutaj na dole, to nam to wszystko najczęściej po prostu wypada. Jeżeli nie jest to w skrzyniach, no to macie uszkodzone przedmioty, a jak one są uszkodzone, no to od razu ta cena mocno wam spada, więc pierwsze co, jak tylko możecie gdzieś zobaczycie twarde pojemniki, to sobie je kupujcie, po to, żeby po prostu w nich to wszystko stało. Dlatego też jeżeli coś się nie mieści w pojemnikach, tak jak na przykład tutaj ja jeszcze o tym nie wiedziałem, zanim to kupiłem, pakiet żywnościowy nie kupujecie, bo to nie ma sensu. On gdzieś tam wam nawet jak będziecie gdzieś lecieć, to on wam spadnie. Są te ulepszenia takie do naszej ciężarówki, które tam niby mają zmniejszyć te całe siłę zderzeń i tak dalej, tak? Ale ja mam to ulepszone chyba w tym momencie na 5. poziom, a i tak spadnięcie kończy się tym, że to się uszkadza i po prostu moim zdaniem nie ma większego sensu to ze sobą brać, jeżeli nie macie odpowiedniej wielkości, żeby to do skrzynki się zmieściło lub tam kartonu, bo czasami można to jeszcze w te kartony wrzucić, które są niedrogie na początek i są tańsze niż te skrzynie. No i dobra, kolejna z takich rzeczy, co bym wam polecił, to jeżeli bierzecie jakiś ładunek, że będziecie wiedzieli, że go będziecie brali ze sobą, no to dobrze by było, żeby sprawdzić, czy ten ładunek nie jest na dowiezienie w takie miejsce, gdzie po prostu nie ma już kolejnej stacji, jak na przykład macie pola złomu, jeżeli nie ma potrzeby tam lecieć, typu bo jest misja fabularna czy coś, to ja bym osobiście nie brał tego, bo tam nie ma, tak jak widzicie tutaj tą, że są na przykład właśnie te tutaj książki, zlecenia, że są do wzięcia. Tak na polach złomu nie ma możliwości wzięcia żadnego zlecenia, ponieważ tu jest tylko garaż do naprawy i nic więcej. Więc tak naprawdę lecicie tu, odstawiacie towar i musicie gdzieś lecieć na jakieś tutaj pobliskie, na Spark City, Szmaragdowy Węzeł czy na Bakówek, po to po prostu, żeby tylko mieć możliwość wzięcia ze sobą jakiegoś materiału na dalszą gdzieś tam powiedzmy trasę, tak? Tu widzę, że są pokazane wagi, aha, czyli że no możliwe, że tam jesteśmy ważeni, chociaż wydaje mi się, że na Atlas Prime też mi kazali się zważyć. No ale dobra, więc to. Kolejną taką rzeczą, na którą bym zwrócił waszą uwagę, to to, że niektóre te węzły, czy tam powiedzmy te układy, nie przyjmują jakiegoś rodzaju materiału, że to jest kontrabanda, nie? No i oni wtedy na przykład nie pozwolą wam przewieźć przez ich układ, nawet jeżeli tam nie chcecie tego sprzedać, tylko powiedzmy chcecie z tym tam przelecieć, to oni wam nie pozwolą. Jeżeli was tam gdzieś zeskanuje, ja nie wiem jak to wygląda ze skanem przez tą te powiedzmy siły o, kolejna rzecz taka, zaraz wam coś powiem jeszcze. Przez te siły porządkowe, czy to jest tak, że jeżeli tylko macie to na pokładzie i oni automatycznie wiedzą, bo miałem taką sytuację, że miałem na pokładzie fajerwerki. W ogóle nie wpadłem na to, że to jest jakiś rodzaj kontrabandy, nie? Tam niby jest na tym napisane, czekajcie, ja sobie teraz tutaj wysiądę z fotela. Nie pomyślałbym, że to jest jakiś rodzaj kontrabandy, tylko myślałem, że to są fajerwerki, tak? Że to jest materiał wybuchowy, tak? I trzeba z tym uważać. Ja te fajerwerki mam tutaj. Czekajcie. O, widzicie. I on jest materiał wybuchowy. I ja nie wpadłem na to, że to jest po prostu coś, co jest, że tak powiem... Czekajcie, bo mi tu tlen gdzieś ucieka. Uszkodzona jest ciężarówka, czy co? Fajne jest to, że można kliknąć o tak z daleka. Nie no, niby jest w porządku, a czemu tlen ucieka? Kończy się tlen. Skuteczność naszych tych spadła mocno. 62. One szybciej się zużyły, jeżeli chodzi o życie, niż się zużyły o zużycie. No dobra. Zaraz przyniesiemy nową.
No i chodzi o to, że nie do końca jest wiadomo, przynajmniej ja na początku nie wiedziałem, co jest kontrabandą, a co nie. Myślałem, mówię, kurde, mówię, no to co, od czego to zależy? Bo tam właśnie akurat dostałem za dynamit to mówię jeszcze, okej, no rozumiem, że to może być coś niebezpiecznego i być zaliczane jako kontrabanda, ale że fajerwerki sobie myślę? No i dobra, tam sprawdziłem, dopiero później w tym manualu, który mamy akurat tutaj pod tym, więc warto do niego zaglądać, jak czegoś nie wiecie, że faktycznie jest to... Boże, 43 mam wymieniać, który to jest? Widzę, że tu mi zaraz wszystkie padną. No i sprawdziłem w tym manualu i faktycznie, że niektóre te układy mają zakaz wwożenia jakiegoś rodzaju ładunku. I to dopiero zobaczycie, jak sobie tutaj, bo ja na początku tego nie zauważyłem. Rozwiniecie sobie to i najedziecie na dane miejsce, to wtedy wam pokazuje, czego dana jakby stacja, czy dany, powiedzmy, układ nie pozwoli wam przewieźć. Czyli tutaj na przykład jak mamy Purytania, to chyba nazwa zobowiązuje, to oni nie pozwalają na wwożenie alkoholu, materiałów wybuchowych i narkotyków, tak? Czyli mam nadzieję, że użycie tych trzech słów razem nie spowoduje, że YouTube zaraz oflaguje mi filmik. No ale chodzi o to, że tutaj tego nie możecie przewozić i oni jak was złapią, to dowalą wam takie mandaty. Ja dostałem chyba za fajerwerki dwie sztuki fajerwerek i chyba sztukę dynamitu 15 tysięcy. No to od razu poszło wczytywanie gry, bo też nie wiedziałem o czymś takim, że coś takiego jest. A tutaj nie miałem zamiaru się trudnić jakimś przemytem. Więc mówię, dopiero później sprawdziłem, że właśnie jest to w ten sposób zrobione. No i tak też to wyszło, więc zwracajcie uwagę właśnie na to, co bierze, bo to nawet może być tak, że wy to znajdziecie jak to lata sobie gdzieś, wiecie, po kosmosie, jako ten ładunek taki rozbity, więc też bym uważał na to, jak to bierzecie. No, co tam jeszcze? No, czyli tak o, bierzcie ładunki, które gdzieś tam mają przy okazji dla was miejsce kolejne do wzięcia jakiegoś zadania. Skrzynki sobie kupcie, tak, i uważajcie, co przewozicie. I czwarta taka rzecz, starajcie się brać, na początku przynajmniej, te takie dostawy z jednym skokiem, ponieważ w większości one początkowo wszystkie przynoszą tyle samo expa, czyli 500, więc nawet jeżeli na początku skoczycie gdzieś dalej, a nie ma tego takiego jakby tutaj, wiecie, tych dodatkowych, bo powiedzmy jeszcze nie odblokowaliście sobie tego, no to moim zdaniem raczej nie ma większego sensu z tego korzystać. Poza tym też przy dwóch skokach czasami jest tak, że nawet jeżeli to więcej wam przyniesie kasy, to i tak koniec końców wyjdzie na to, że czasami te opłaty po 150 za skok, ale nie we wszystkich miejscach, spowodują, że no stracicie raz, że czas, a nie zyskacie na tym więcej kasy. Dobra, ja sobie zaraz coś tu wezmę. O, i przy okazji wam pokażę. Kolejna rzecz, ja znowu odblokowałem sobie tą umiejętność tutaj od tych zleceń, że mamy pozwolenie na naczepę i że pozwolenie na zlecenia z wieloma naczepami. Ja myślałem, że będę mógł sobie wziąć dodatkową naczepę, tak wiecie, po swojemu, że lecę i ją biorę, tak? A to nie, to tak nie działa. To jest tak zrobione, że musicie właśnie po prostu tu zlecenie wziąć, które ma dwie naczepy, tak jak tutaj. One są złączone już tam na miejscu i wtedy możecie z nimi polecieć. Przy czym ja nie rozumiem w ogóle tego, tych jakby ofert, bo zobaczcie, tutaj mamy dwunaczepowe, tak, czyli jest dwa razy więcej towaru, 80 tysięcy towarzy i 1000 mamy za to dostać. To ja wolę, nie wiem, przewieźć tutaj i dostanę, czekajcie, bo to są trzy skoki, to może nie, zły przykład, ale powiedzmy, o, tutaj mamy jeden skok, tak, i jest 2600, więc dziwi mnie, nie wiem jak gra to liczy. W Euro Trucku mi się wydaje, że to jakoś tak sprytniej było pomyślane, coś w tym stylu. No, ale akurat ja do Spark City się wybieram, więc sobie wezmę, ponieważ mam tam misję do zrobienia, więc przy okazji sobie tam polecę. A dopiero teraz wiecie co? Teraz dopiero zwróciłem uwagę, że tutaj możemy nawet sobie posprawdzać, jakie są ceny za daną rzecz w danym tym. Czyli, że tutaj za elektronikę aż 45 więcej zapłacą? I towary ogólnego przeznaczenia? Wow, no to nieźle. No to w sumie można tu, no nie wiem, czy na tym nawet więcej kasy się nie zarobi. Jeżeli weźmiecie dobrą elektronikę sobie tutaj w fajnej cenie gdzieś, powiedzmy, nie wiem, gdzie tutaj taniej, no to wszystko jest na plus, nieźle. Aż 34 tekstylia. O, a tutaj polecieć na przykład dobrze by było z ubraniami, tak? Ubrania dobrze by przyniosło, zwłaszcza, że tam te ubranie wieczorowe jest w fajnej cenie zrobione, więc można by spoko zrobić. Czyli no, kolejny przykład i dla mnie. Sprawdzajcie sobie, jakie gdzie procenty są, ile za co dostaniecie, bo można, widzę, fajnie sobie dorobić, bo i tak powiedzmy dziś lecimy, no to wtedy gdzieś to wziąć. Przy czym tutaj dobrze by było gdzieś zatankować, bo widzę, że bardzo dobra cena jest za paliwo. Gdzie stacja jest najbliższa? Dobra, tam. A my do Spark City będziemy potrzebowali, nie wiem, teraz nie wiem, do którego tego będziemy musieli podlecieć. Tu Grey Bramy. O to mi chodziło. Dobra, a teraz trochę podnarzekam na grę. Z takich rzeczy, co mnie strasznie w grze denerwują, to jest to, że w grze nie możemy położyć niczego tak naprawdę na ziemi. W sensie, jak już może widzieliście, to wam pokażę. Nie ma możliwości położenia większości rzeczy na ziemi, tak żeby to się nie uszkodziło. Powiedzmy, mamy tutaj pakiety żywnościowe. Spróbuję, zobaczę, czy je... O.
No, ja tutaj nie mogę kucnąć, tak? Więc no nie położę się na tej ziemi, więc albo jeżeli nie macie skrzynek tak jak ja, bo ja to wtedy po prostu stawiam na skrzynce od razu. O, cyk, to się nic nie dzieje. A jak nie macie skrzynek jeszcze, chociaż tam na początku jakieś macie, dlatego ja sobie tu je postawiłem, to zawsze możecie tutaj sobie odłożyć, tak? Jak coś robicie, to odłóżcie sobie tutaj, żeby na przykład nie uszkodziło wam się od tego odłożenia na ziemię, nie? Co jest właśnie moim zdaniem bez sensu, że nawet odkładając z takiej wysokości, wszystko się wam <laughs> uszkadza. Nie wiem, kto na to wpadł, ale tak to wygląda. Dobra, to sobie cofniemy. Kolejną rzeczą, którą fajnie jakby było można zmienić, a nie można, przynajmniej ja nie widzę nigdzie, sterowanie, nie? Bo chodzi o to, że ja tu nie widzę opcji, bo to tak jakby sterowanie jest ewidentnie pod pada zrobione, ale przydałoby się coś, co by zmieniło hamulec. Ja wolałbym chyba mieć hamulec pod spacją, nie wiem, pod jakimś innym klawiszem na pewno niż cofanie. Bo mam taki problem czasami, że cofam, tak? Cofam, rozpędzę się i z przyzwyczajenia chcę po prostu zahamować szybko i wciskam przez przypadek najczęściej ten sam ten shifta, tak? Czyli hamulec, gdzie tu jest w grze, ale my cofamy w tym momencie, więc on nie działa jak hamulec, tylko jeszcze bardziej nas, powiedzmy, przyspiesza do tego uderzenia, tak jakby. I uderzam po prostu mocniej, zamiast uderzyć tak jak miałem uderzyć, to jeszcze mocniej przywalę w tą ścianę, czy tam w coś, jak akurat cofam. Więc tak to wygląda. Problem właśnie był z tym braniem ładunków, nie wiem, jakoś bym to tam uwypuklił, że to chodzi o zlecenia, że nie ma możliwości wzięcia dwóch takich zleceń. Przy czym wydaje mi się też, że no niby rozumiem, dlaczego może odblokowane są te zlecenia, ponieważ jeżeli byśmy wzięli ładunek, powiedzmy stąd do Spark City, a tu byśmy wzięli zadanie, że w Spark City mamy coś gdzieś przewieźć, no to może jakiś sens by to miało, tak, że wiecie, że bierzemy, że chodzi mi o to, że może można było zablokować maksymalnie jedno zlecenie na raz, to by uniemożliwiło, powiedzmy, gdzieś tam wzięcie na początku tych dwóch, jak to się nazywa? No, tych dwóch tu, a, ojejku, rozpędziłem się. Tych dwóch ładunków, nie? Że po prostu możemy jedno zlecenie na raz mieć, no to wtedy może by to uniemożliwiło wzięcie właśnie tych dwóch ładunków, gdzie jak ktoś nie wie, no to po prostu weźmie. Nie mieszczę się, czy co? Wyżej? Ojejku, teraz będę miał tu problem, żeby wlecieć w tą strefę. No dawaj, dawaj, załap. Dobra, stankujemy. No.
Kolejną rzeczą, co uważam, że jest trochę bez sensu w grze, to to, że stacja jest podzielona na ten sklep i na tą stację zleceń. Tak jakby no nie mogłoby być to razem, tak jak nawet jak tamto jest to zrobione przy tym zajeździe, co byliśmy. Dosłownie sklep jest drzwi obok miejsca, gdzie przyjmujemy zlecenia. Po co to jest tak zrobione? Ja jeszcze rozumiem, dobra, już się nie chcę czepiać, że tak naprawdę bez sensu jest to, że my lecimy do tej bazy zleceń po to, żeby się dowiedzieć, że mordo, ładunek jest tam 2 km dalej. To po radiu nie możemy odebrać tego zlecenia? Wiecie, o co chodzi. Tak jak jeszcze w Euro Trucku było to tak zrobione, że przyjeżdżając do firmy po zlecenie jakieś tam, jeżeli... Przy czym tam można było zlecenie wziąć po radiu, tak? W ten sposób, że wcześniej już się ugadywaliśmy, nie musieliśmy jechać specjalnie na teren firmy, żeby sprawdzić, co tam jest do wzięcia, tylko to mogliśmy po prostu gdzieś tam wcześniej wziąć. Ojejku, to już tyle tych odłamków lata. Więc tu też jest to dla mnie bez sensu, że musimy specjalnie dokować w porcie. A teraz zaliczę kilka kamieni, no super. Specjalnie musieliśmy dokować w porcie tylko po to, żeby dowiedzieć się, że tam 2 km dalej jest ładunek. To jest dla mnie bez sensu moim zdaniem. Albo by mogli zrobić po prostu sklep razem z tym zleceniodawcą w jednym miejscu, że dobra, lecicie sobie tak, tutaj o sklepik, cyk, zaliczacie. O, za blisko podleciałem. Że sklepik sobie zaliczacie, jest super wszystko. No nie wiem, czy teraz skoczę. Spacja z przyzwyczajenia. Tu wiecie, spacja, bo żeby do tyłu się nie cofnąć. Więc to moim zdaniem jest trochę właśnie bez sensu, że albo zrobić te stacje razem byłoby lepiej moim zdaniem, czyli sklep i zleceniodawca, żeby byli na jednej stacji, albo po prostu zrobić to tak, że te zlecenia możemy gdzieś tutaj, nie wiem, pora wchodzicie tu i powiedzmy zlecenia, sprawdzacie sobie, pyk, bierzecie i lecicie. Dlatego też mnie to dziwi, 1 na 3 zlecenia transportowe. Po co ja mogę wziąć te 3, tak? Czyli to tak jakby troszkę sugeruje, przynajmniej mi sugerowało, jak zacząłem grę, że niby to jest zrobione tak, że dobra, okej, możesz sobie tutaj wziąć 3 zlecenia, no i super, będziesz mógł z tego korzystać. Czekajcie, teraz czy ja źle nie, dobra, Spark City jest tam. Więc możecie sobie odebrać te 3 zlecenia. Czekajcie. Przecież ja jestem w Spark City. Tak?
Okej, ja gdzie mam odłożyć ten ładunek? Znowu w coś przyładowałem. A propos właśnie takiego uderzenia, zaraz wam pokażę, jak wygląda pewnie moja ta... Ale do Spark City mam lecieć do tego? Powinien mieć miejsce zrzutu. Dostawa do doku. No okej, ale którego? Co się stało? Mam wrażenie, że się coś zbagowało. No dobra, lecimy do tego Spark City. Tutaj. Aczkolwiek inne lokacje w podobny sposób mi chyba zaznaczono, tak jak bar. Też jest ten taki okrąg zrobiony. Okej, super. Nie wiem, gdzie mam to dostarczyć. Super. No, <laughs> to nagranie na moim narzekaniu gra się obraziła. Ale to jest jakiś błąd, czy co? Nie no, czekajcie, bo zgubiłem trochę. Może ja przeklikałem jakieś zlecenie. Czekajcie, tam jest 13. No jestem w Spark City. Okej, dobra, czekajcie, odczepię ją. Ej, ja nie wiem, gdzie mam to dostarczyć. Aha. Fajnie. Czekajcie, no może ja nie widzę czego. Może ja mi... <laughs> Przełączyłem może jakiś dok, no ale nie, no nie widzę niczego tutaj. Aha, okej. Dobrze wiedzieć. <laughs> Zepsuło mi się to. Czy ja mogę przeskoczyć to, żeby mi dało dalej? Kurczę, bo tu widzicie, dostawa do doku dopiero po doleceniu do Spark City mi się pokaże, no ale my tu jesteśmy. Mhm. No dobra, nieważne. Zadanie się zepsuło, super. O dobra, nie poleciało mi jeszcze nic. Wystarczy, że dosunę. Tu przydałaby się jakaś siatka. Taka, wiecie, żeby blokować te wypadanie tych rzeczy, bo jeszcze tak wygląda, że ja uderzę w coś i leci mi wszystko. Ja, ale na serio, no co jest z tą tą? Z 15:50, tak? W grze. Mi zaraz minie czas dostawy. I tyle, zapłacę karę, fajnie. No bo ja jestem w Spark City. Nie, dobra, coś się zbagowało chyba. No bo zawsze było tak, że wlatywałem do tego, no i od razu z automatu miałem ten. Czekajcie, może ja w autosave'a zobaczę, czy jakiegoś mam przed tym przeskokiem. Czytajmy sobie to. Aha, dobra, czyli mamy autosave, jak ja tu wlatuję, no to super.
No to mogę najwyżej ten ładunek sobie teraz wyrzucić. No i go olać. Okej, to lecimy na grilla. W takim razie chyba. Czekajcie, spróbuję może faktycznie. Podlecę do tego grilla. Spróbuję tak jakby wziąć tam od nich to zadanie, czy co oni tam chcą. I zobaczę, może się tak jakby, nie wiem, zresetuje wtedy gra? Żeby mi pokazać, gdzie mam to odłożyć. Bo tak na czuja to ja nie wiem, który to jest dok. Patrzę w sumie, może czy któryś się nie świeci.
Welcome back to Tommy T's Bar and Star Grill. If you're here for Red's party, I'm gonna need the password. Good guess, but nope. Look, pal, I can't let you dock without a proper password. Then you have rules. Give us your best guess. Come on, you can do better than that. Have another go. Still wrong. You've got one more.
Come on, Tommy. Give him a break, will ya?
I was just having a little fun, Eddie.
Yeah, I know, but plenty of time for that once Lucky's docked.
All right, all right. Permissions granted. Welcome to the party, pal.
Dobra. Nie wiem, ile dostanę kary, ale trudno. No czekaj. No nie, no nie, dalej mi cały czas pokazuje, że mam przeskoczyć z tym ładunkiem do Spark City. Sproszkowany w gram, no super. I będę w plecy. Mam nadzieję, że zaraz się nie okaże, że będę na Tybecie, bo mi uwalą za ten. Miałem ciężarówkę naprawić. Zaraz się okaże, że będę płacił za ten. No. Gra pokazała, że ma jakieś problemy. Słyszałem też o takich problemach, osobiście nie miałem okazji ich przetestować, że jeżeli na przykład znajdziecie w kosmosie skrzynkę na rzeczy, to żeby do nich nic nie wkładać, bo się ludziom zdarzyło tak, że po znalezieniu skrzynki w kosmosie i włożeniu do nich rzeczy, gdzieś tam po przeleceniu przez bramę, czy powiedzmy jakiś na inny układ, to się skończyło tym, że po tym jak tam przelecieli, to nie mieli nic w tej skrzynce. W sensie, że była pusta, tak jakby nic tam nie włożyli. Gościu mówi, że włożył tam 6 ogniw i chciał je, wiecie, przerzucić i się okazało, że nic nie ma.
Hey, LJ? You awake? How you feeling?
Szybka ta impreza. 15:01 dalej jest.
Yeah, we've all learned that lesson the hard way over the years. In any case, last night was definitely a blast. But you, my friend, were a handful. In fact, I noticed some graffiti near where your rig is parked. Now, I'm not saying it was you, but someone's got to clean it up before Tommy notices.
Okej, zatrzymamy się.
I mean, I would, but I'm already at the gas station topping up for a long haul. You'll give it a good scrub, though, right?
Dobra, idziemy to wyczyścić. No, tak więc mamy baga z tym. No nic, no tak widzicie, ja w tą gierkę jeszcze sobie troszkę pogram. Wiem, że gdzieś tam później są, jak gdzieś polecimy dalej, tak, bo tutaj na przykład potrzebowałem bezpieczników, które odblokowały nam kolejny jakby, te kolejne te, o tutaj widzicie akurat tą mgielnię, czyściec, Spark City, gdzie są burze elektryczne. Więc jeżeli nabijemy sobie kolejne gdzieś tam zlecenia u kogoś, to obstawiam, że po prostu odblokuje nam to możliwość wlecenia w tą strefę, powiedzmy tutaj jak widzicie też pomarańczową, bo to nawet tak trochę zaznaczone jest. No i to tak będzie wyglądać, że sobie odblokujemy, aż wszystko będzie. Możliwe, że nawet skończę tą grę, bo tak na takich krótszych posiadówach jest to w miarę przyjemne, aczkolwiek jak nie, występują jakieś takie dziwne błędy, jak w przypadku tego. Jeżeli zaczynacie grę od nowa, to proponuję dajcie sobie niższe zużycie energii na tych ogniwach i ogólnie te takie rzeczy, żeby to po prostu gra nie wyglądała na takiej zasadzie, że wy będziecie latać i kupować je tylko po to, żeby po prostu je zaraz, nie wiem, władować w ten, bo zużywać wam będzie, nie? Bo jest to dosyć znaczne to zużycie. Ja sam mam w tym momencie zmniejszone zużycie, a i tak czuję, że czasami za często muszę je wymieniać, dlatego też tam jak znajdziecie te, bo to są te 100, 150 i 200, no to po prostu dobrze by było zwracać na to uwagę, które bierzecie, bo do tych systemów, gdzie możecie tylko jedną baterię władować, dobrze by było władować jak na przykład do tego grawitacyjnego jedną. No po prostu jak chcecie wymienić baterię w grawitacji, no to zaczyna wam wszystko latać i trzeba to układać później. Dlatego mówię, pamiętajcie, żeby skrzynki sobie kupić, żeby skakać do miejsc, gdzie będziecie mogli wziąć kolejne zlecenie. No i co tam jeszcze mówiłem? No i uważać jak jeździcie. Tak więc nie wiem, czy szerokiej drogi. <laughs> W szerokiej drogi w trzech w tych kierunkach.
Hey, looks like that cleaned up just fine. Gotta say, I didn't expect you to literally paint the town red.
Bo to kosmos, nie? No i to tyle, jeżeli chodzi o moje trochę takie porady i narzekanie.
Oh, and while you're out there,
A jak mi się uda coś jeszcze wymyśleć, to wam dam znać i nagram kolejny filmik.
could you check on the broadcast antennas? Tommy said something is messing up the grav ball reception inside.
Tak więc to tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. Siemaneczko.